Szczególnie interesujący jest okręg numer 2. Tam jest kilka mocnych osób. Woliński, Fornal, Kazimiera Goławska, Agnieszka Malon, Szekalis, Kozioł, no plus jeszcze panowie z Platformy. Dla kogoś zabraknie miejsca. Jest 5 mandatów, a jest tam 9 osób, że tak powiem, z topowej piątki.
No tak, jest okręg pięciomandatowy. No, na pewno nie wszyscy będą radnymi ci, którzy są w tej chwili na listach, bo tyle miejsc nie ma ani w okręgu numer 2, ani w okręgu numer 1. Zmiany jakieś nastąpią. Nie będą to może być zbyt radykalne zmiany, ale zawsze świeże osoby pojawiają się. Powiem w stosunku nawet do mojej osoby, po raz pierwszy startowałem 4 lata temu, zostałem
Z Przymierza pan startował.
radnym powiatowym. Tak, startowałem z Przymierza, w tej chwili startuję z Komitetu Wyborczego PSL-u. Z pierwszego miejsca, tak jak kolega Henryk, też z jedynki. Przez lata od 2002 roku, kiedy byłem zastępcą burmistrza, do 2010, jadąc do Urzędu Marszałkowskiego z różnymi wnioskami, z różnymi pytaniami, z tej grupy społecznej zawsze otrzymaliśmy pełną informację i dobrą informację, czyli o realizacji działań, te, które miały miejsce na terenie miasta Łuków. Tutaj wspólnie ze Zbigniewem Zemło wiele wyjazdów poświęciliśmy w tamtym kierunku. Różne były koalicje, był PSL z Platformą, był PSL z SLD i z Platformą i zawsze była przychylność. Zawsze była przychylność. I na dzień dzisiejszy ta przychylność jest bardzo duża z zarządu województwa. Taka przychylność przecież została pokazana 500 tysięcy po spotkaniu z transportowcami zarząd województwa przeznaczył na ulicę Wschodnią i w tej chwili już mieszkańcy mogą objazdem ulicy Wschodniej jeździć, gdzie powiem tutaj znowu zarząd powiatu łukowskiego nie wykazał się, żeby tutaj pomóc mieszkańcom, żeby ułatwić im to życie przy bardzo potrzebnej modernizacji linii kolejowej i przy budowie tunelu.
Tutaj nawet w ostatni poniedziałek poproszono mnie na rozgraniczenie ostatnich trzech działek w Świderkach, aby wziąć udział z geodetą, z przedstawicielami Zarządu Dróg Wojewódzkich, żeby pomóc dokonać tego rozgraniczenia, okazania granic, żeby zlikwidować ostatnią barierę do ogłoszenia przetargu na drogę wojewódzką 808, czyli Łuków Świderski, ten brakujący odcinek, o tak, Wojcieszków, brakujący ten odcinek 12-kilometrowy.
Wojcieszków, tak.
Nie ma mnie w strukturach decyzyjnych w mieście, w powiecie ostatnie 4 lata, ale osoby, które są w Lublinie, pamiętają takie osoby jak ja. Jeżeli jest jakiś problem, są jakieś konsultacje, ustalenia, do dzisiaj wymieniamy się telefonicznie, rozmawiamy. I nawet to pismo, które wspólnie składaliśmy z Henrykiem Tymoszem w temacie modernizacji drogi, odpowiedź wpłynęła na nasze ręce i podziękowanie, które zostało przekazane na sesji, na nasze ręce. Czyli działamy, staramy się, żeby nie tylko w okręgu numer 1 wyborczym tutaj na terenie miasta, ale i w okręgach sąsiednich, bo to jest okręg już numer 3, ale mieszkańcy tam jeżdżą, mieszkańcy z tej drogi korzystają. Po prostu maksymalnie powinny pojawiać się środki zewnętrzne, żeby ten budżet powiatu mógł korzystać, a z tego budżetu mieszkańcy naszego miasta, naszej gminy, naszego całego powiatu, wszyscy goście przyjezdni mogli cieszyć się.
Ja myślę, panowie, do tego, co tutaj powiedział kolega, że bardzo ważne jest, że jak będziemy wybierali, żeby wybierać tych ludzi, tą grupę, która, to co powiedział przed chwilą Jarek, potrafi rozmawiać w Lublinie. No, ten układ niestety się nie sprawdził. Przez wiele lat, jeżeli chodzi o relacje powiat łukowski, województwo lubelskie, czy powiedzmy starostwo powiatowe, a Urząd Marszałkowski i Urząd Wojewódzki, myśmy mieli naprawdę bardzo dobre relacje. Ja przypomnę to, co było zrobione i w jakim tempie było zrobione, na przykład na gminie.
Relacje chyba dalej są, tyle że nic się nie...
I powiem, my mamy. My mamy.
Co były zrobione na gminę.
My mamy. Bardzo dobrze.
Te odcinki zaprojektowały, wykonane zostały jeszcze za Kazimiery Goławskiej. One oddawane były już później, jak jej nie było, ale to jest znowu to, o czym ja mówiłem. Ja chciałem bardzo wyraźnie powiedzieć, nie ma możliwości, żeby w jednej kadencji, żeby jeden wójt czy jeden starosta, z całym szacunkiem do wszystkich, o które byśmy nie robili, zrobił coś, jeżeli by nie rozpoczęli poprzednicy. To jest pewna ciągłość i takie próby Dzielenia społeczeństwa, bo tamci byli źli, my tylko jesteśmy dobrzy, to są próby nieuczciwe, tak powiem. To są próby nieuczciwe, bo ten zarząd by nie miał efektów, gdyby nie poprzedni zarząd. Prace poprzedniego zarządu, gdyby nie były prowadzone, to tam, gdzie ja byłem wicestarostą, też było ciężko niektóre rzeczy zrealizować. I oddajmy to poprzednikom. My nie wprowadzajmy, nie wiem, filozofii religii Kalego z Henryka Sienkiewicza z pustyni w puszczy, że to, co Kali, to dobre, a to, co inni, to złe. Bo to jest nieuczciwe. To jest nieuczciwe i nie prowadzi do niczego dobrego. Podoba mi się to, co powiedział kolega, że w Lublinie trzeba umieć rozmawiać. Trzeba wiedzieć, jak rozmawiać.
Myślę, że przede wszystkim trzeba chcieć.
Przede wszystkim trzeba chcieć i przede wszystkim trzeba być przygotowanym, bo jak my pojedziemy teraz, załóżmy we trzech do Lublina, nie wiem, do pana marszałka, bo rozmawialiśmy o panu marszałku Sławku Sosnowskim, prawda? Przyjmie, nie przyjmie, przyjmie nas. No ale z czym my pojedziemy? My musimy być przygotowani, bo województwo może pomóc samorządowi, ale jeżeli samorząd będzie do tego przygotowany, a tego przygotowania zabrakło.
I boję się tutaj o jedno, że kończąc tą kadencję, obecny zarząd, obecna tak zwana koalicja nie przygotowała na kolejne lata, gdzie 2014, 2020 środki finansowe mamy już rok 2014, czyli ten etap przygotowania powinien być bardzo mocno zaawansowany. I boję się tego, że w momencie zaraz po wyborach nowy zarząd będzie musiał bardzo szybko, bardzo mocno przystąpić do przygotowania inwestycji. Bo mówi się o kierunkach fiszek programowych w kierunku oświaty, dróg, w kierunku służby zdrowia, no nie?
Z ochroną zdrowia oczywiście.
Ale się mówi, nie ma jeszcze dokumentów. A według mnie to jesteśmy spóźnieni już w tym momencie o rok. I trzeba wszystko zrobić, żeby to przyspieszenie nastąpiło i żebyśmy skorzystali jako samorząd z jak największej ilości środków na te kierunki, które wcześniej wymieniłem i z tych funduszy, które są do podziału.
To będą największe pieniądze. To będą największe pieniądze, jakie samorząd miał możliwość do tej pory przyjąć, przerobić, wykorzystać. Tylko do tego trzeba być przygotowanym.
Kolejną rzeczą, która boli mnie, boli jeżdżąc po Łukowie, to jest brak chodnika na ulicy Radzyńskiej. Dla mnie to jest coś takiego, że przez 4 lata tutaj nie poczyniono działań. Tutaj oczywiście mówię o władzy miejskiej, obecnym burmistrzu, no to jest coś tragicznego. Muszą zginąć tam kolejne osoby, żeby ktoś o tym pomyślał.
Na Wojtówstwie.
Ta droga jest naprawdę bardzo mocno obciążona, bardzo dużo samochodów jeździ. Została zmodernizowana i dobrze, dzięki działaniom kolegi Zbyszka, kolegi Jurka Kamińskiego, moim zaangażowaniu została zmodernizowana, ale trzeba iść krok dalej. I dziwię się, że jeżeli mieszkańcy występują, właściciele gruntów po lewej stronie, jadąc, wjeżdżając z centrum w stronę Radzynia, po lewej stronie właściciele gruntów o scalenie gruntów, gdzie miasto ma dosyć duże powierzchnie, to burmistrz odmawia im tego. Nie powinien odmówić, a powinien wręcz dążyć tam do scalenia, do przesunięcia swoich gruntów, które są oddalone od drogi ulicy Radzyńskiej około tam 100-150 metrów. Przesunięcie tego paska gruntów będącego własnością miasta do samego skraju drogi i przejechania, wyjazdu do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad z mową: mam grunt, budujcie chodnik. Proszę zauważyć, ktoś odpowie zaraz, że nie są budowane chodniki. Całkowicie błędne i nieprawdziwe, a wręcz kłamliwa odpowiedź będzie. Proszę przyjechać do Ulana. Po prawej stronie jest realizowany chodnik przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych Autostrad. Wójt umiał wynegocjować, umiał zachęcić, bo trzeba zachęcić do inwestowania u mnie, a u sąsiada następnym razem. No nie? Tutaj tych elementów właśnie brakuje i prośba jest do społeczeństwa, aby wybierała takie osoby, które tym żyją, to czują i wiedzą, jak to zrobić.
Panowie, padło nazwisko Kazimiery Goławskiej. No, spróbuję od Was wyciągnąć troszeczkę tych typów prognoz wyborczych. Jak oceniacie kandydaturę w okręgu numer 2 do powiatu pani Kazimiery?
Znaczy, kandydatura bardzo dobra, osoba bardzo skuteczna,
Jak prognozujecie wynik? Bo osobę to my znamy.
osoba, która bardzo dużo, a to się nie da tak zaraz w wyniku wytypować, bardzo dużo zrobiła dla właśnie okręgu wyborczego numer 2. No i tutaj no, mieszkańcy pamiętają i mieszkańcy są wdzięczni za wykonanie tej pracy przez tyle lat. No i ja tutaj stawiam 99,9 i 9, że ten wynik będzie wskazywał na zaproszenie pani Kazimiery do pracy w samorządzie, a teraz będzie to samorząd powiatowy.
Na mandat. Też taki optymizm? Nie jest tajemnicą, że z pana listy startuje pani Kazimiera.
Ja powiem tak. Nie, my z Kazią Goławską współpracujemy lat nawet nie kilkanaście, nawet więcej.
Wszyscy wiemy.
Kazimiera Goławska jest osobą, dla której nie ma rzeczy niemożliwych. Ja wiem, że niektórzy zarzucają jej, że ona już powinna odpocząć, dać miejsce innym, ale ja też chcę tutaj wyraźnie powiedzieć do kamery, przy Państwu, że ona nie była tą osobą, która ona bardzo chciała startować. Myśmy z nią bardzo długo rozmawiali. My liczymy na jej doświadczenie, my liczymy na jej znajomości, żeby to nie zabrzmiało pejoratywnie, prawda, że to jest złe określenie.
Pozytywne znajomości.
Ona posiada umiejętność rozmowy ludzi. Poza tym posiada niesamowitą umiejętność słuchania ludzi. Wie pan, to czasami się tak mówi, że ktoś ładnie mówi, ale żeby mówić, to trzeba potrafić słuchać, bo sama mowa nic za sobą nie niesie. Nie będę tutaj przytaczał, co ona robiła, jak realizowała, bo ja na tyle znam, że ona o 2 w nocy budowała drogi, budowała chodniki, o 2 w nocy jeździła. Doskonale o tym wiem. Natomiast ja głęboko wierzę, że jeżeli chodzi o Kazimierę Goławską, to ludzie obdarzą ją w dalszym ciągu zaufaniem, ale chcemy jednocześnie podkreślić, proszę zobaczyć na dwójkę, to znaczy listę w okręgu drugim, że tam z jednej strony ogromne doświadczenie, z drugiej strony mam Agnieszkę Malon, która była radną przez 4 lata i która się dała poznać jako naprawdę jedna z, ja powiem, najlepszych radnych, pomimo tego, że w opozycji, która potrafiła mieć własne zdanie, która potrafiła sfinalizować wiele rzeczy. Do tej pory, jak spotykam się z ludźmi z Zarzecza, to raczej z podziwem, prawda? To jest też osoba. Mamy osoby z Trzebieszowa, mamy funkcyjnych typu sołtysi. To są ludzie, z których można wybierać. Jeżeli rozmawiamy o listach, no właśnie o co chodzi w wyborach? Żeby pójść, przyjrzeć się tym listom i sobie wybrać, prawda? Bo jest naprawdę z kogo wybierać. Dla mnie pani Kazimiera Goławska jest na liście numerem 1, bo ja sobie nie wyobrażałem, żeby było inaczej.
Łatwo było namówić panią Kazimierę?
Różnie, <laughs> różnie.
Różnie.
Ona była trochę, znaczy była no, zmęczona, bo tak, startowaniem do Sejmu przecież niedużo jej zabrakło. Później rozmawialiśmy, żeby wystartowała do Europarlamentu, nie po to, żeby ona poszła do Brukseli, ja to tłumaczyłem. Nam bardzo zależało na tym, że w momencie, jeżeli z listy, z której startowała Kazimiera SLD, weźmie mandat ktoś, to wtedy pani Kazimiera Goławska będzie w Sejmie, no bo to jest znowu to, o czym mówiłem, to jest d'Hondt. Niedużo zabrakło, nie udało się, ale proszę mi wierzyć, czy na terenie województwa lubelskiego, nie województwa lubelskiego, w Polsce, jeżeli ktoś wśród samorządów zapyta, kto to jest Goławska, to każdy doskonale wie, każdy doskonale kojarzy, jest po prostu osobą znaną.
Kto zdobędzie najwięcej głosów w całym powiecie?
Kto zdobędzie najwięcej głosów?
Zaryzykujecie?
No pewnie na tą chwilę nie da się określić tak jednoznacznie, z której listy osoby zdobędą, nawet z której listy, bo jest bardzo dużo nazwisk, świeżych nazwisk pojawiło się do powiatu na liście. W okręgu numer 2 no, będzie ciekawe rozdanie, to co pan redaktor wcześniej mówił, gdyż tutaj Zagęszczenie osób, które są, jest dosyć duże. Tam jest 5 mandatów. Młody radny, najmłodszy radny powiatowy w tej chwili Krzysztof Fornal. Po raz pierwszy z nim się spotkałem w tej kadencji, ale osoba, która jak mówi, to już wie, o czym mówi. Jest to osoba młoda. Tutaj są takie właśnie kierunki, że koleżanka Kazimiera jest osobą bardzo doświadczoną, z przygotowaniem działań. Natomiast tutaj, tak jak Krzysztof, jest osobą młodą, ale też idącą w kierunku realizacji rozwoju powiatu łukowskiego w kierunku bardzo pozytywnym.
Nie, mnie bardzo cieszy pewien układ, jeżeli chodzi o listy, bo to, co przed chwilą zostało powiedziane. Z jednej strony doświadczenie, bo nawet Krzysiek Woliński to już jest długoletni samorządowiec, tutaj Krzysztof Fornal. Krzysztof, mogę sobie tak pozwolić, bo jesteśmy w Radzie, znamy się już parę ładnych lat. Tak samo i u nas, z jednej strony doświadczenie i potencjał, mam na myśli Kazimierę Gołowską, a z drugiej strony niesamowita chęć pracy, niesamowity taki wigor i doświadczenie już, doświadczenie i wiedza, bo akurat jeżeli chodzi o Agnieszkę, jest to z wykształcenia prawnik, ona jest mecenasem, czyli od strony prawnej ona potrafi doskonale się poruszać. Pokazała to, jeżeli chodzi o gminę. Jestem głęboko przekonany, że również jeżeli chodzi o powiat, będzie potrafiła się znaleźć. Natomiast proszę nie pytać jak, bo ja uważam, że, bo ja pana redaktora już znam, ja uważam, że w tej kadencji dojdzie do zmian, jeżeli chodzi o koalicję. Nie utrzyma się obecny stan.
Starosta będzie z jakiego komitetu? Panowie, zaryzykujcie.
Z tego, ale to ja już panu redaktorowi mogę odpowiedzieć. Będzie z tego komitetu, który weźmie najwięcej mandatów.
I z tego komitetu, który będzie miał możliwości koalicyjne.
Mętnie mówicie, panowie.
Nie, no cały czas odpowiadamy.
Czyli tutaj pakiet większościowy na starcie musi być ustawiony na 12.
No matematyka.
Na 12. Jeżeli chodzi o wyniki wyborów, to sądzę, że nie będzie takich bardzo dużych kominów, różnic, tak. Bardziej to się spłaszczy. <clears throat> Przepraszam, właśnie ze względu na te osoby, które startują. Dlatego
Jedynka nie jest gwarancją mandatu, zacznijmy od tego. No może jakoś tam pomaga, prawda? Ja największy wynik, jaki osiągnąłem do Rady Powiatu, osiągnąłem w momencie, kiedy nie startowałem z jedynki. Wtedy dostałem największą ilość głosów. Natomiast no zobaczymy, jak to będzie. Widziałem uśmiech na twarzy redaktora, czy na pewno będzie starosta z tego komitetu, który będzie miał największą ilość głosów. Powiat jest specyficzny. W powiecie trzeba wypracować pewną formułę, nazwijmy to kompromisu.
Pewną formułę kompromisu, ale najpierw, oczywiście, że tak, bo ja inaczej sobie tego nie wyobrażam, ale najpierw wytrzymajmy i najpierw przyjrzyjmy się, jakie będą wyniki wyborów i która lista najbardziej przekona do siebie.
Pozytywną. Mówiliście o swoich listach głównie, ale powiemy także o PiSie. Nową twarzą w PiSie w okręgu numer 2 jest pani Beata Pochman. Optymistyczna społeczniczka, chyba tak należy określić, z Gręzówki.
Z Gręzówki.
Szefowa kumpeli
Koła Gospodyń Wiejskich.
Koła Gospodyń Wiejskich.
Kumpele, tak.
Znacie osobiście panią Beatę?
Znaczy ja wiem, kto to jest, bliższych kontaktów nie miałem.
Bo dużo się ostatnio mówi w środowisku.
Wie pan, bo tam dochodzi do takiej sytuacji, że do tej pory z Gręzówki starosta nie miał jakiegoś poważnego kontrkandydata. A tutaj były tam nazwiska pojedyncze, a tutaj
W ogóle chyba nie miał. Czy pojedyncze?
Śladowe.
nagle, tylko to jest o tyle też dziwne, że no z grupy koalicjanta występuje osoba, która może w jakiś sposób zagrozić, odebrać głosy. Ja nie mówię, że pozbawić mandatu, bo byłbym ostrożny w tego typu rokowaniach, ale jest to faktycznie jakaś nowa sytuacja.
No tutaj, jeżeli mówimy już o tym okręgu numer 2, no to tylko chyba nie ta jedna osoba, która będzie ubiegała się o głosy z Gręzówki. No jest tam jeszcze obecny wójt, czyli Mariusz Osiak startuje z jedynki.
Mariusz, no.
Jest pani Pochman, jest Kazimiera Goławska. Jeszcze nie zapominajmy, że jest na liście Kazimierz Jakubiak, przedsiębiorca z PiSu. Czyli ta walka o głosy, dlatego mówię, że nie będzie kominów z wynikami, one będzie bardzo spłaszczone.
Będzie spłaszczona bardzo.
Tak, to się zgadza.
I tu jest najważniejsze, żeby osoby, które są na liście, popracowały w swoich kręgach, w środowiskach, żeby przekonały wyborców do siebie. I tak jak ja na ostatnim spotkaniu grupy, z którą startuję, powalczmy o uznanie społeczne i powalczmy i przekonajmy jeszcze nieprzekonanych do tego, żeby to właśnie zagłosowano na nas, na naszą listę i żeby osoby przyszły.
Najpierw, żeby przyjść, tak jest.
Ja się przyłączam do tego apelu. Gośćmi dzisiejszego programu byli Jarosław Sych i Henryk Lipiec.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękuję serdecznie.